Horoskop Ezosfera. Nazywam się Michał Komorowski i przedstawię Ci teraz horoskop na wrzesień dwa tysiące trzynastego roku. Jeśli chcesz otrzymać indywidualny horoskop na swój telefon komórkowy, wyślij do mnie dwa es em esy o treści I N T kropka sto trzydzieści pięć, twój znak zodiaku, na numer siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt pięć. Płacisz jedyne trzy złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy za takiego es em esa. Baran. Miłość. Kochany baranie, ten miesiąc nie będzie należał do najlepszych według Ciebie. Gwiazdy zapowiadają konfrontację z przeszłością oraz konieczność zakończenia dawnych spraw. Widać łzy i rozczarowanie. To nie moment na nową miłość. Praca i finanse. W pracy czekają na Ciebie zmiany. Gwałtowne, ale niosące ze sobą nowe życie i nowe nadzieje. Wrzesień przyniesie Ci również niedalekie podróże oraz niewielkie pieniądze. Byk. Miłość. Tobie, miły byku, gwiazdy zwiastują romantyczną miłość, pełną namiętności i tajemnic. Jeśli jesteś samotny, zastanów się nad każdą nową znajomością. Jeśli natomiast jesteś w związku, to czeka Cię poważna rozmowa z partnerem, który ma sporo sekretów. Praca i finanse. W pracy dużo korzystniej, widać zapowiedź zmian oraz dużych możliwości na szczęśliwą i bogatą przyszłość. Jesień wprawi Cię w pozytywny nastrój i ukierunkuje Cię na sukces. Pamiętaj, że rodzina Ci zawsze pomoże. Bliźnięta. Miłość. Wam, kochane bliźnięta, nie powinno niczego brakować w tym miesiącu. As pucharów zapowiada spokój, harmonię i dużo miłości. Jeśli jesteście samotne, to wrzesień może przyprowadzić Wam prawdziwe uczucie. Praca i finanse. W tej sferze życia również widać zmiany. Wieża Boga zapowiada burzę z piorunami. Jednak pamiętajcie, że po burzy zawsze przychodzi słońce i lepiej się oddycha. Ta zmiana zdecydowanie wyjdzie Wam na dobre. Jeśli chcesz otrzymać indywidualny skrypt runiczny na swój telefon komórkowy, wyślij do mnie dwa es em esy o treści I N T kropka sto trzydzieści pięć runy na numer siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt pięć. Zapłacisz jedyne trzy sześćdziesiąt dziewięć za takiego es em esa. Rak. Miłość. Miły raku, staniesz przed poważnym dylematem, kogo wybrać i kogo pokochać. Nie będzie to prosta decyzja, a raczej niosąca ze sobą bolesne konsekwencje. Postaraj się być ostrożnym i nie rób nic, do czego nie masz stuprocentowego przekonania. Praca i finanse. Ostatnio dopada cię depresja i złość. Do pracy idziesz nabuzowany, a emocje z pracy rozładowujesz w domu. To najgorsza z możliwych opcji. Postaraj się rozgraniczyć życie zawodowe z życiem rodzinnym. Inaczej dużo na tym stracisz.
Lew. Miłość. Czuję, że wchodzisz w nowe, lepsze wibracje swojego życia sercowego. Jesień dostarczy Ci dużo radości i upewni Cię w tym, że idziesz właściwą drogą. Miłość to główny składnik życia. Pamiętaj o tym. Praca i finanse. Od dawna ciągną się za Tobą nieuregulowane sprawy zawodowe i urzędowe. Teraz przyszedł właściwy moment, aby to zmienić i uporządkować. Finansowo czekają Cię straty i większe wydatki. Bądź bardziej oszczędny w tym miesiącu. Panna. Miłość. Popracuj nad swoją relacją, a nie tylko wokół Ciebie będzie kolorowo, ale również i w Twoim sercu. Jesień to niezwykły czas, dlatego wykorzystaj tę piękną energię, by pokazać, że potrafisz kochać i zasługujesz na miłość. Praca i finanse. W tej kwestii Twojego życia widzę sporo zamieszania. Łapiesz kilka srok za ogon, a doświadczenie pokazuje, że to nie działa i nie przynosi upragnionych rezultatów. Skup się na priorytetach, a otworzą się przed Tobą niebiosa. Jeśli chcesz otrzymać swoje osobiste przesłanie magicznych kluczy na telefon komórkowy, wyślij do mnie dwa es em esy o treści I N T kropka sto trzydzieści pięć klucz na numer siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt pięć. Zapłacisz jedyne trzy sześćdziesiąt dziewięć za takiego es em esa. Każdy z nas ulega chwilowemu zwątpieniu, gubi się we własnych myślach i uczuciach. Zdarza się, że nie wiemy, co robić, jaką decyzję podjąć, którą drogę obrać i bezmyślnie brniemy w ciemny las, w którym ogarnia nas strach, lęk i niepewność. Dopadają nas zmory, które są mocno zakorzenione w naszej stronie cienia, które przypominają o sobie w chwilach naszej słabości. Tarot jest narzędziem, które może Ci pomóc w ucieczce właśnie z Twojego ciemnego i przerażającego lasu. Zapraszam Cię więc w magiczną podróż z moimi kartami Tarota. Zacznij zmieniać swoje życie na lepsze już dziś. Wróżbita Michał Komorowski. Waga. Miłość. Droga Wago, niezdecydowanie to Twój żywioł, jednak właśnie teraz przyjdzie konieczność podjęcia decyzji. Jest przy Tobie wspaniały człowiek, który kocha Cię i pragnie Twojego szczęścia. Baw się, korzystaj z życia i nie zapominaj o najbliższych. Praca i finanse. Ostatnio czas był dla Ciebie trudny finansowo. We wrześniu nadal mogą pojawiać się przeszkody i pewne sprawy nadal mogą stać w miejscu. Jednak tarotowy głupiec zapowiada nowy początek, który znacznie poprawi Twoją sytuację finansową.
Skorpion. Miłość. U Ciebie, Skorpionie, spokój i umiarkowanie. Twoje życie rodzinne nie ulegnie pogorszeniu. Jeśli jesteś samotny, to nie liczyłbym na zmiany w tej kwestii. Gwiazdy podpowiadają, abyś we wrześniu, właśnie we wrześniu, skupił się raczej na sprawach finansowych. Praca i finanse, tak jak wspomniałem, skup się raczej na kwestii finansów, gdyż tutaj widać zagrożenie Twojego poczucia bezpieczeństwa. Uważaj na ludzi w Twoim otoczeniu, w Twojej pracy, bo próbują Ci zaszkodzić. Strzelec. Miłość. Obawiam się, że czeka Cię rozstanie z osobą, z którą już od jakiegoś czasu Ci się nie układało. Widać Twoje zmęczenie tą relacją i potrzebę odmiany. Idź za głosem swojego serca. Praca i finanse. W prognozie widać zachętę do nauki, dalszego kształcenia się i zdobywania konkretnej wiedzy. Te umiejętności w przyszłości przyciągną fortunę do Twojego życia. Jeśli chcesz otrzymać indywidualną analizę czakramów na swój telefon komórkowy, wyślij do mnie dwa es em esy o treści I N T sto trzydzieści pięć czakra na numer siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt pięć. trzy złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy to jest koszt za takiego es em esa. Koziorożec. Miłość. Tobie, kochany koziorożcu, wróżę szczęście rodzinne i spokój w tej kwestii. Nie słuchaj podpowiedzi osób trzecich. Słuchaj swojego serca i tego, co mówi do ciebie twój partner. Wykaż się oryginalnością i zabierz go w niedaleką, ale cudowną podróż. Praca i finanse. W tej sferze życia bez zmian. Tarotowy wisielec zapowiada spokój i stabilizację, ale również zachęca cię do przemyśleń i refleksji nad swoim życiem zawodowym. Wodnik. Miłość. Drogi wodniku, w końcu przyjdzie czas na ciebie. Twoja samotność odejdzie w zapomnienie. Czekają cię wielkie zmiany, ale pamiętaj, że to ty musisz je zainicjować. Samo nic się w naszym życiu nie dzieje. Praca i finanse. W pracy również czekają na ciebie zmiany. Gwiazdy podpowiadają, abyś zagrał w grach losowych bądź w kasynie, bo właśnie teraz masz szansę na wygraną i polepszenie swojej sytuacji finansowej. Ryby. Miłość. Wy, drogie ryby, możecie liczyć na unormowanie i ustabilizowanie życia sercowego. Ten miesiąc przyniesie wam ukojenie. Sądzę, że na waszej drodze pojawi się królewicz, który zawładnie waszym sercem. Praca i finanse. W finansach nie najlepiej. Czekają was większe zakupy i większe wydatki. Jeśli planujecie podróż, odłóżcie ją na trochę później.
Jeśli chcesz otrzymać indywidualny horoskop na swój telefon komórkowy, wyślij do mnie jedyne dwa es em esy o treści I N T sto trzydzieści pięć, twój znak zodiaku na numer siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt pięć. Otrzymasz swój indywidualny horoskop za jedyne trzy złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy.